Kolejnym wykonawcą jest pan Józef Maliszewski. Zapraszamy. Pan Józef lubi śpiew, taniec, śpiewa w chórze Aster, a także w ogólnopolskim chórze SAI. Zaśpiewa nam piosenkę Masz piękne oczy. Zapraszamy.
Pan Józef Maliszewski. Proszę Państwa, pan Józef Maliszewski przedstawi utwór a cappella przygotowany przez kilka tygodni na tą okoliczność. Państwo zwrócą uwagę, piękny strój, gratulacje panie Józefie Maliszewski. Mało tego, zdradzę tajemnicę, dlaczego tak potrafi ładnie śpiewać, taką zgrabną sylwetkę. Pan Józef regularnie biega maratony. Kto z Państwa wie, ile jest odległość maratonu? Przynajmniej na okrągło. O, tu pan Stanisław mi podpowiedział 42 km. Tak jest, proszę Państwa. Prosimy bardzo, pan Józef Maliszewski.
To będzie dedykacja dla wszystkich, ale szczególnie dla pań, które mają niebieskie oczy. Masz piękne oczy, niebieskie oczy, wszyscy cię kochają. Lecz wiem, że one, ja wiem, że one szczęścia ci nie dadzą. Uroda, uroda, przemija jak woda, ważniejsze jest serce, ja urody nie chcę. Wolę dobre serce, co potrafi kochać, co innych znać nie chce, a ze mną chce zostać. Chcę zostać z tobą, na zawsze z tobą, na złe i dobre dni. Miłość i wierność będzie nam drogą na resztę naszych dni. Uroda, uroda, przemija jak woda, ważniejsze jest serce, ja urody nie chcę. Wolę dobre serce, co potrafi kochać, co innych znać nie chce, a ze mną chce zostać. Uroda, uroda, przemija jak woda, ważniejsze jest serce, ja urody nie chcę. Wolę dobre serce, co potrafi kochać, co Innych znać nie chce, a ze mną chce zostać.
Brawa, proszę Państwa, pan Józef Maliszewski pięknym utworem Uroda, Uroda. A jeszcze towarzyszyło to pięknych Państw niebieskimi oczami. Bardzo proszę, dziękujemy pięknie. Prosimy kolejnego wykonawcę. Brawa, pan Józef Maliszewski.